Witam, witam drogie bliźnięta. No i mamy sierpień już za pasem. A cieszę się bardzo, że, że mnie oglądacie. Jestem Wam bardzo wdzięczna, że mnie subskrybujecie i piszecie do mnie komentarze, które naprawdę bardzo lubię i staram się zawsze na nie odpisywać. Moje drogie bliźnięta, chcę Wam przypomnieć, że mamy nów i pełnię księżyca, więc są nowe intencje. Zawsze je róbcie, jeżeli już robicie, to piszcie a, w pierwsze trzy dni zarówno nowiu albo a, pełni księżyca. A również za to, że mnie polubiliście. I jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście, czy subskrybowaliście, to proszę to zrobić z paluszkiem do góry. No, także to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i informacje. No i waszym mottem na... Tak będzie? Nie, tak chyba trzeba będzie. Opportunity, czyli możliwości. No, najwyraźniej otrzymasz jakieś możliwości, z których będziesz mógł skorzystać. Decyzja, jak zawsze powtarzam, należy tylko i wyłącznie do Was, ok? Pierwszą kartą jest król kielichów. No, to jest osoba bardzo wrażliwa, bardzo pomocna, ponieważ są to rozłożenia generalne, ogólnikowe, zawsze Wam to przypominam, to nie wszystkie oczywiście bliźnięta będą przechodzić to samo, ale to może być ktoś, kto po prostu umie Wam dobrze doradzić czy poradzić. Jeżeli z kolei szukacie partnera czy partnerki, to być może to będzie osoba właśnie po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż. I ta osoba jest gotowa praktycznie rzucić Wam a, cały świat pod nogi. Czy to, to może być skorpion, rak, ryba, albo ktoś, kto ma właśnie te znaki na swoim wykresie urodzeniowym. Niemniej jednak to może być też, że działacie właśnie taką, a nie inną energią, to znaczy jesteście bardzo wrażliwi w tym wypadku i a, macie dużą intuicję, kreatywność. To może być też a, wasz najlepszy czas, ok? Z kolei następna karta, mamy trójkę kijów. To jest początek jakiejś już a, nowego Wypatrujecie po prostu, już zaczęliście coś, coś nowego, coś się wam już kręci i jesteście, a, wypatrujecie tego już na swoim horyzoncie. To mogą być też i jakieś sprawy urzędowe, czy też e, prawne. Także może to być też i równie dobrze jakiś prawnik, który jest bardzo wam pomocny. Ok? Tym bardziej, że tutaj mamy sprawiedliwość, ale odwrotnie. Czyli e, coś, albo to będzie się tyczyć kogoś z waszego otoczenia, albo to będzie po prostu coś, co dla was a, e, nie przyniesie takich a, korzyści, na jakie żeście, jakich żeście oczekiwali, ok? Bo sprawiedliwość jest odwrotnie, czyli nie wszystko będzie tak, jakbyście to chcieli. Tym bardziej, że mamy tutaj ósemkę kielichów. Dla tych, którzy są w związku, to jest niezbyt ciekawa karta, bo emocjonalnie jesteście już zrujnowani, czyli macie tak tego wszystkiego dość, że jesteście po prostu gotowi odejść i prawdopodobnie tak się stanie. Być może właśnie dlatego a, ta sprawiedliwość jest tutaj odwrotnie. No ale się nie martwcie, moje, dro- moje drogie a, bliźnięta. To może być właśnie też i powiązane e, z kimś z waszego bliskiego otoczenia. To nie musicie być konkretnie wy, ale ktoś z waszego bliskiego otoczenia może być już tak wyzuty emocjonalnie, że jest gotowy to wszystko, czy gotowa to wszystko zostawić, ok? Ale macie tutaj dwójkę też, a, dwójkę kijów, czyli dążycie do tego, żeby jednak widzieć tą swoją przyszłość, bo już ją zaczynacie widzieć, tylko emocjonalnie jesteście po prostu zrujnowani i dlatego nie jesteście, a, nie potraficie jednym słowem myśleć tak, jak powinniście myśleć. To jeśli chodzi o sprawiedliwość, to może być też i e, związane ze zdrowiem, czyli Nie chcę was straszyć, ale jeżeli coś u was w związku nie pracuje, to lepiej naprawdę od tego odejść, bo inaczej to będzie zachwianie równowagi zarówno psychicznej, jak i fizycznej. Czyli możecie po prostu wpaść w jakąś chorobę, w jakieś choróbsko, czego nikomu po prostu nie życzę. Natomiast jeśli a, chodzi o pracę, to ten właśnie pan król powyżej czterdziestu pięciu lat i wzwyż, król a, kielichów, może wam podać pomocną dłoń. To może być też wasz boss w pracy albo bossowa, skorpion, rak, ryba. No, niemniej jednak cały czas a, myślę o tym, że z wami jest coś nie tak, albo to może być ktoś z waszego bliskiego otoczenia. I daj Boże, żebyście odeszli. Jak macie się rozchorować, to lepiej, lepiej odejść, bo a, żadne rozstanie nie jest y, warte zdrowia waszego, bo nikt wam tego zdrowia nie odda. Czy to się tyczy was, czy kogoś z waszego otoczenia. No i mamy też aniołki. Dostrzegaj tylko miłość, proszę bardzo. Nie zwracaj uwagi na pozorne błędy, pomyłki i nieporozumienia. W każdym człowieku, także w sobie, dostrzegaj tylko miłość. Całkowite skupienie się na miłości przenikającej wszystko przynosi niewyobrażalne uzdrowienie. Także zacznij wszystko od siebie, mój e, drogi bliźniaku. Wszystko zaczyna się zawsze od siebie, a wówczas to, co dookoła nas się dzieje, zaczyna inaczej działać. Czyli równowaga energii jest tutaj bardzo ważna. I cały czas powtarzam, czytać, pisać, malować, chodzić na spacery, robić to, co najbardziej lubicie, aby się oderwać od rzeczywistości i kreować swój własny świat. No, drugą kartą jest Adriana. Prowadzę cię ku odpowiedziom na twoje modlitwy. Słuchaj uważnie i podążaj za wskazówkami, których ci udzielam poprzez twoją intuicję, myśli i sny.
Także warto zwrócić uwagę na swoje sny, myśli albo coś, co się powtarza. Będziecie słyszeć na przykład ciągle tą samą piosenkę. Przysłuchajcie się słowom. Co to ma, ma znaczyć? To są właśnie znaki. Znajdziecie pieniążka na, dro- na drodze. To jest znak, że ktoś nad wami czuwa. Znajdziecie piórko, to znaczy, że aniołki są z wami. Także jest, a, powtarza się ciągle jedna i ta sama piosenka, albo chodzi wam po głowie jakaś piosenka. Zwróćcie uwagę, co, co, jakie są słowa, bo jest to wam coś przekazywane, ok? No i oczywiście imprisonment or slavery, czyli czujecie się, jakbyście byli zamknięci albo byli niewolnikami. No, to się odnosi tutaj do jakiegoś właśnie jednak związku w takim układzie. <laughs> Jak to ładnie się ułożyło wszystko, Boże. A, no i sprawa przyciągania. Mogę mieć jednocześnie pieniądze i wolność. Najwyraźniej ktoś odejdzie. Mogę mieć jednocześnie pieniądze i wolność. Proszę bardzo, a numer jest trzydzieści jeden. No, może to ma jakieś znaczenie. trzydzieści jeden. I siedem, numer siedem, dostrzegaj tylko miłość. No i to by było wszystko. Dziękuję Wam ślicznie, moje drogie bliźnięta. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki wiodą na wysokie szczyty. I zawsze je proście i pytajcie, a będzie Wam dane. Zawsze dostaniecie odpowiedź. Tylko poprosić. Do widzenia.